Cześć, z tej strony Dawid, strona cryptonumbers.org. W dniu dzisiejszym przeanalizujemy projekt Ripple. Jest to aktualnie czwarta największa kryptowaluta pod względem kapitalizacji na świecie. Gdybyśmy nie liczyli stablecoina Tethera, Ripple byłby trzecią największą kryptowalutą na świecie pod względem kapitalizacji. I Ripple w przeciwieństwie do Bitcoina nie ma konsensusu Proof of Work czy Proof of Stake w przeciwieństwie do Ethereum, tylko wszystkie tokeny XRP zostały wydane na początku projektu, czyli wraz ze startem tego systemu. System już działa, natomiast przez to wczesne wydanie wszystkich tokenów jest osądzany o dużą centralizację, co jest oczywiście prawdą. Przez to ma wielu wrogów, ale system ma również wielu zwolenników. To już jest działający produkt i ma wielu klientów, wśród nich są banki, instytucje finansowe i wiele innych. I Ripple jest taką pomostową walutą pomiędzy wymianami innych walut. Jeżeli jesteście zainteresowani analizą Ripple, zostańcie ze mną. Przechodzimy w tym momencie na cryptonumbers.org i widzimy, że Ripple jest faktycznie czwartą największą kryptowalutą pod względem kapitalizacji. Jego cena to 2 dolary i 21 centów i szczyt cenowy, czyli ATH price, to jest 3 dolary 84 centy i miało to miejsce 4 stycznia 2018 roku. Oznacza to, że jesteśmy aktualnie ponad minus 42% od szczytu cenowego i jeżeli Ripple kiedykolwiek w przyszłości osiągnęłoby swój szczyt cenowy z 2018 roku, to byłby to wzrost o 1,74 raza, czyli 74%. Aktualny market cap Ripple to jest 129 miliardów dolarów i market cap to jest właśnie kapitalizacja. Kapitalizację liczymy, mnożąc ilość tokenów XRP w obiegu razy aktualną cenę. Jeżeli porównamy sobie teraz kapitalizację do szczytu kapitalizacji, to widzimy, że szczyt kapitalizacji, czyli szczyt market cap, wynosił 189, prawie 190 miliardów dolarów i aktualnie znajdujemy się prawie minus 32% od szczytu kapitalizacji. I jeżeli kapitalizacja aktualna Ripple'a kiedykolwiek osiągnęłaby szczyt kapitalizacji przy jednoczesnym braku wprowadzania tokenów XRP w obiegu w tym czasie, to byłby to wzrost o 1,47, czyli 47%, mniej niż 50%, I od razu widzimy, że jest to mniejsza liczba niż 1,75 w przypadku stosunku szczytu cenowego do ceny aktualnej. I dlaczego? Ponieważ od 2018 roku jakaś część tokenów Ripple trafiła do obiegu. Trzeba by było dokładnie sprawdzić ile, jeżeli ktoś jest zainteresowany, poprzez szczegółową analizę i przez to stosunek market capów jest mniejszy niż stosunek szczytu cenowego do ceny. Jeżeli chcielibyśmy sprawdzić inflacyjność projektu, możemy to zrobić narzędziem Inflation Ratio, które znajduje się poniżej i w tym miejscu należy wybrać walutę XRP, kryptowalutę XRP. Klikamy Check Inflation Ratio i widzimy, że maksymalna podaż tokenu to jest 100 miliardów XRP, natomiast aktualnie w obiegu znajduje się niecałe 58 miliardów. Oznacza to, że Inflation Ratio znajduje się na poziomie około 58%, czyli pozostałe 42% albo zostało spalone, albo w przyszłości trafi do obiegu. Żeby się dowiedzieć, co się stanie z tą resztą podaży, należałoby oczywiście dokonać szczegółowej analizy, najlepiej w white paperze. My w tym momencie nie będziemy tego zagłębiać, natomiast jest to czerwona dosyć dla mnie lampka, ponieważ dosyć dużo podaży tego tokenu może trafić w przyszłości do obiegu. Natomiast jeżeli chcielibyśmy porównać XRP do innego projektu, możemy sprawdzić to dzięki narzędziu porównującym market capy i w coinie A wybieramy oczywiście XRP i możemy porównać na przykład do Ethereum i jeżeli klikniemy Compare Market Caps, widzimy, że coin A Market Cap, czyli kapitalizacja XRP, wynosi aktualnie około niecałe 130 miliardów dolarów. Jeżeli chodzi o kapitalizację Ethereum, to jest 222 miliardy dolarów i stosunek jednego do drugiego to jest 1,72. Oznacza to tyle, że jeżeli kiedykolwiek w przyszłości kapitalizacja XRP osiągnęłaby kapitalizację Ethereum i w tym czasie nie zwiększałaby się podaż tokenów XRP w obiegu, to jego cena osiągnęłaby cenę 3,80 dolara. I jak widzicie, nie jest to 10 dolarów, nie jest to 100 dolarów, jak niektórzy zwolennicy mówią, czy jak niektórzy analitycy prognozują. Jeżeli sprawdzimy dokładnie liczby, to widzimy, że ten potencjał XRP nie jest aż taki duży. Jeżeli na przykład porównamy sobie XRP do Bitcoina, to widzimy, że XRP osiągnęłoby cenę 32 dolary i 59 centów. Dlaczego tak dużo? No a dlatego, że market cap Bitcoina jest bardzo wysoki i wynosi prawie 2 biliony, 1,9 biliona dolarów ponad, I widzimy także na przedstawieniu graficznym przepaść, jaka jest między XRP a Bitcoinem. Natomiast pamiętajmy, że taka przepaść występuje w każdym przypadku porównywania jakiejkolwiek kryptowaluty do Bitcoina, ponieważ Bitcoin jest królem kryptowalut, jest najbardziej rozpoznawalny na całym świecie, jeżeli chodzi o kryptowaluty, ma wielu zwolenników i ma naprawdę przeogromny market cap. Sam Bitcoin to jest prawie 65% całego rynku kryptowalut. Natomiast jeżeli taki XRP zacząłby się zwijać i osiągnąłby market cap na przykład Dogecoina, to widzimy, że jego cena spadłaby do 45 centów, co również jest przedstawione poniżej na wykresie. Aktualna kapitalizacja XRP, aktualna kapitalizacja Dogecoina, oczywiście to jest memecoin, pokazuje jedynie przykładowe porównanie. Możemy także porównać na przykład do Solany. Jeżeli zrobimy, to także cena XRP spadłaby do 1,29 dolara. Natomiast pamiętajmy, że rynek kryptowalut w mojej przynajmniej opinii raczej się rozwija, a nie zwija, ale pamiętajmy, że każdy projekt pisze swoją historię i nie wiemy, czy dany projekt będzie się rozwijać, czy być może zostanie zablokowany przez jakiekolwiek problemy, czy to wewnętrzne, czy to zewnętrzne. Dajcie znać, co myślicie o tym projekcie, czy są tu jacyś zwolennicy XRP, a może hejterzy. Jeżeli chcielibyście, abym zrobił szczegółową analizę projektu i przy okazji zweryfikował, o co chodzi z inflation ratio, dlaczego jest takie niskie i dodatkowo jeszcze zrobił analizę techniczną wykresu XRP, dajcie znać w komentarzu. Oczywiście, jeżeli chcielibyście, abym przeanalizował w ten sposób inny projekt, również zostawcie informację. Jeżeli pod filmikiem znajdzie się 50 lajków, to i tak zrobię dla Was szczegółową analizę XRP. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnej odsłonie. Cześć!